Pięć rzeczy, których po prostu nie mogę zdzierżyć we wnętrzach. Jako architekt wnętrz widziałam już naprawdę wiele, ale są rzeczy, które za każdym razem wywołują u mnie ciarki i to nie z zachwytu. jeden. Zasłony, które nie sięgają do ziemi. Ja wiem, może komuś to nie przeszkadza, ale serio, krótkie zasłony wyglądają, jakby ktoś je wyprał w dziewięćdziesięciu stopniach albo zabrakło materiałów w sklepie. Dwa. Dywany, które są za małe do pokoju. Wiecie, taki mały placek pośrodku salonu, który ledwo podtrzymuje stolik kawowy. Albo odpowiedni dywan, albo nie ma go wcale. Innej opcji nie widzę. Trzy. Kolory, które gryzą się jak pies z kotem. Intensywny fiolet i jaskrawa zieleń wyglądają, jakby walczyły o uwagę na ringu. Czerwień z kolorem pomarańczowym? Chaos, nie harmonia. Kolory to sztuka, trzeba je odpowiednio połączyć. Cztery. Brak gniazdek w odpowiednich miejscach. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, robimy remont, a potem przedłużacze ciągną się po całym mieszkaniu albo ładowarka wisi do telefonu nad zlewem. Nie, po prostu nie. Pięć. Źle dobrane proporcje mebli. Wyobraźcie sobie, ogromna kanapa w mikroskopijnym pokoju albo maleńki fotelik w salonie wielkości sali balowej. Taki dysonans, że nie wiadomo, czy usiąść, czy się roześmiać. Czy jest ktoś, kto ma jeszcze podobne wnętrzarskie traumy? Komentujcie, bo naprawdę ciekawi mnie, co Was doprowadza do szału. Może jest coś, czego jeszcze nie odkryłam.